Witam was w kolejnym odcinku Undertale. Nie mam pojęcia już, który to jest odcinek. W poprzednim filmie, czyli to, co nagrywałem przed chwilą dosłownie, mieliśmy fighta z Papyrusem. Myślałem przez moment, że uda mi się zrobić taki run, żebyśmy nie mieli tej pierdzielonej randki z nim. I chyba sobie na razie odpuszczę tą randkę, chociaż jeszcze nie wiem. Chyba zrobię wam tą randkę, zgaduję, że chcecie zobaczyć tą randkę. Czy coś, nie czaję po prostu, kurwa, no nie rozumiem tego, nie? Ale szczerze mam to w dupie, po coś, nie chcę mi się tej randki robić. Ale chcę iść pogadać z Sansem. Którego nie ma. Cholernie, kurde, mi to przeszkadza, bo chciałem pójść pogadać z Sansem. Myślałem, że tu będzie Sans do pogadania. Ale się zawiodłem. Łeb mnie boli w ogóle w tym momencie strasznie. Czy on gdzieś tu będzie na wyjściu może? Nie, nie ma. Kurwa. Jest Sans. Jest, tutaj. Tak myślałem. Że będzie w tym miejscu. Przystojniaku, idziemy pojechać? No co? Nie widziałeś nigdy gościa z dwoma parówcami? Na szczęście dwie roboty umożliwiają mi dwa razy dłuższą przerwę. Idę do Grybiego. Chcesz iść ze mną? Ta. Cóż, skoro nalegasz, odciągnę się od roboty. Tędy, znam skrót. Szybki skrót, co? Co nie? Siema wszystkim. Hej, Sans, cześć, Sans. Witaj, Sans, hej, Sans. Hej, Sans, czy ty przypadkiem nie jadłeś tu śniadania kilka minut temu? Nie, jadłem śniadanie co najmniej pół godziny temu. Pewnie masz na myśli mój lunch. Śmiało, siadaj. Oto, się zesra przy mnie. Ups, uważaj, gdzie siadasz, czasami jakieś dziwaki stawiają na krzesłach poduszki, pierdziuszki. Nieważne, zjedzmy coś. Co chcesz, frytki, burgera? Bierzemy teraz frytki. Ej, całkiem dobry wybór. Grybi, położysz tam dwie porcje frytek. Więc, co sądzisz o moim bracie? Fajny kretyn. Wcześniej mówiłem, że fajny. Znaczy, wcześniej mówiłem, że kretyn. Jasne, że jest fajny. Też byłbyś fajny, gdybyś cały czas nosił takie ciuchy. Ściąga je tylko wtedy, gdy koniecznie musi. No cóż, przynajmniej je pierze. I mówiąc to, mam na myśli, że się w nich myje. Przyszło nasze żarło. Chcesz troszkę keczupu? Nie. Więcej dla mnie.
W to i całą butelkę się podrapał po dupie jeszcze. W każdym razie, fajny czy też nie, zgodzi się, że Papyrus się stara. Na przykład jak bardzo chce dołączyć do Królewskiej Gwardii. Jednego dnia udał się do naczelnej Królewskiej Gwardii i błagał ją, by go przyjęła. Oczywiście zamknęła mu drzwi przed nosem. To był środek nocy, ale rano obudziła się i zobaczyła go wciąż, jak czekał. Słuchajcie, on nie opowiada mi nic, czego ja nie wiedziałem już wcześniej. Może teraz. Ach tak. Chciałem cię o coś spytać. Heh. Heh. Wiesz już wszystko. Są na każdym zakamarku. Powiedz coś takiego, a będziesz to powtarzać w kółko bez przerwy. Co z nimi jest tak? Więc Papyrus pewnego dnia powiedział mi o czymś interesującym. Czasami, gdy nikogo nie ma w pobliżu, to też pamiętam. Pojawia się kwiatek i szepcze różne rzeczy do niego. Mówił to wcześniej. Pochwały, porady, zachęty. Przepowiednie. Dziwne, co nie? Ktoś pewnie używa kwiatów echo, by go wykorzystać. Miej oczy szeroko otwarte, okej? Dzięki. Kurwa, myślałem, że coś ciekawego będzie, szczerze. Liczyłem, że to jest dobry moment na to, żeby tam dać jakiś dialog, który będzie specyficzny, ale nie ma! Nie ma! Nie wiem, że udało ci się odciągnąć mnie od roboty na tak długo. Ech, tak przy okazji. Jestem spłukany. Zapłacisz za mnie? Tylko 1000 złotych, tak. Tylko żartuję. Grillby, zapisz mi to na zeszyt. Tak przy okazji. Miałem coś powiedzieć, ale już zapomniałem. Powiedz mi o tym! Sans! Odszedł. Dobra, mniejsza. Idziemy dalej. Nie chce mi się robić tej randki. Ja wiem, że ona mnie czeka i się patrzy bardzo bezpośrednio w moją stronę, bardzo ostentacyjnie, ale ja nie chcę. Może pod koniec sobie zrobię tą walkę. Znaczy walkę, randkę z nim. Ale naprawdę ja chcę teraz iść przed siebie. Chcę skończyć ten run jak najszybciej, bo przypominam, że to jest kolejny raz, kiedy nie zabijam nikogo i no chcę mieć ciekawe jakieś smaczki w tej gierce. Dobra, powiesz mi coś ciekawego? Pomyśl tutaj więcej czasu ze sobą. Dobra. O tak. Kurde, nie. Mocna rękawica. Nie, nie potrzebujemy nic do walki. My nie potrzebujemy nic do walki. Czy tam na dole coś się znajduje ciekawego? Okej, okej. Przysięgłabym, że coś widziałam za nurtem tej rzeki.
A, muszę tędy przejść i te kamienie pewnie mogą mnie spychać, co? Tak, te kamienie będą mnie spychać w dół, spoko. Oho. Undyne. Cześć, Undyne. Przybyłem z moim dziennym raportem. <laughs> Czemu ja robię dzienne raporty? O, jeżeli chodzi o człowieka, o którym ci wcześniej mówiłem. Co? Czy z nim walczyłem? Tak, oczywiście, walczyłem z nim dzielnie, a co? Czy go pojmałem? No więc... Nie. Ciężko próbowałem, Undyne, ale niestety zawiodłem. Co? Zamierzasz sama przyjąć ludzką duszę? Ale Undyne, nie musisz go zabijać, widzisz? Rozumiem. Pomogę ci jak tylko mogę. Tu pamiętam, że ona wyciągnie jakiegoś dzieciaka, nie? Chyba. Ten dzieciak za mną szedł. Chyba? Coś takiego było, nie? Jakiś taki motyw był. Okej, jednak nie. A jednak nie dzieciak, sorry. Jo! Widziałeś, jak się wpatrywała w ciebie? To było super! Tak bardzo ci zazdroszczę, jak ci się udało zwrócić na siebie uwagę. Dawaj, chodź popatrzeć, jak klepie złych gości. Dobra, spoko, spoko, spoko. Lecimy dalej, lecimy dalej. Tu teraz będzie zabawa z tymi kwiatkami. Tu pamiętam tą zabawę. 4 kwiatki budują most. Teraz tak. Czyn Arek, sprawdź, przypakuj, przypakujmy. Pakowałeś bicka, Arek pakuje podwójnie mocniej, atak wzrósł do ciebie, do was obu. Ale ja, kurde, ja nie chcę mieć silniejszego ataku, bo ja z nim nie chcę walczyć. Oni też powinni ze mną metodą rozmów wszystko ogarniać, a nie bitwą. Przekładałeś mocniej bicka, Arek pakuje potrójnie mocniej, atak wzrósł dla was obu. Nieźle, ale i tak nie przegram. Przypakuj. Przypakowałeś bicka. Arek przypakował zbyt mocno. Odleciał. Poza pokój. Wygrałeś, uzyskałeś 30 zł. Bajka. Teraz bierzemy to i to stawiamy w tym miejscu. Tam na dole jest znak, ja wiem, ale go chyba pamiętam, że w innym odcinku robiłem i byłem zawiedziony, co tam było napisane, więc nic ciekawego tutaj nie będzie. Dzwoneczek.
Tryń. Halo, kopyta ci walą. Tutaj Papyrus, jak zdobyłem ten numer, to było proste. Po prostu dzwoniłem na każdy numer, aż trafiłem na twój. A więc, co masz na sobie? Ja pytam o to dla przyjaciela. Zdawało jej się, że nie miałeś na sobie wyblakłą wstęgę. Czy to prawda? Masz na sobie wyblakłą wstęgę? Nie. Więc masz na sobie coś innego niż wyblakłą wstęgę. Zrozumiałem. Jesteś moim kumplem, więc ufam ci w 100%. Miłego dnia. Kurwa, pamiętacie wtedy, co faktycznie powiedziałem, że... Bo się pyta, czy miałem koszulę w paski, nie? I ja powiedziałem, że nie mam koszuli w paski, a on, że okej, skoro nie jesteś moim kumplem, to powiem jej, że masz koszulę w paski, bo ty nie masz koszuli w paski, wtedy cię nie znajdzie. A teraz tego czegoś nie było. Teraz powiedziałem, że nie mam wyblakłej wstęgi, a on jej powie, że nie mam... Za kurwa debil. Wyciła. Wyczyść. Wyczyść. Poprosiliśmy cię, żeby cię umyła. Skaczę z podekscytowania. Bajka, bo ona wiem, że ona właśnie lubi, żeby mnie myć. To by nie chciał, bądź co bądź, nie? Aj, żeby nie ten atak, co powinienem. Jezus Maria Józef. Dobra. Wyczyść. Myj mnie, kobieto. Bęk. Bęk. Gitara. Gitara siema. Kończymy. Popatrzę przez teleskop, coś tam ciekawego było? Sprawdź ścianę. Sprawdź ścianę, dobra. Na górze może. Aha. Czy nic nie znajduję? Te starożytne pisma też nic nie wnosiły. To, co czytałem to w poprzednich odcinkach, nie potrzebujemy tego czytać ponownie. Jak ktoś chce sobie zobaczyć i zapamiętać, to zapraszam po prostu do poprzednich odcinków. Nie będziemy tutaj bawić się w robienie tego samego pod rząd. Wolę przy każdej możliwej okazji porobić całkowicie coś innego. Damn. Dobra, to był w miarę prosty atak. Jezus Maria. Fuck. Dobra. Git jest. Na razie jest git. Wow. Wow. Teraz tego dzieciaka zapię. O Boże.
Yo! Czy ty widziałeś? Undyne właśnie dotknęła mnie. Nigdy już nie umyję twarzy. Stary, o, ale masz pecha. Gdybyś stał tylko odrobinę po lewej. Yo, nie martw się, jestem pewien, że jeszcze z nią zobaczymy. I znów się wypieprzy na zbity pysk. Mhm. Wie to, że już pewnego dnia oddzieli ster od mistycznego kryształu. Wypełnia się determinacją. Ciekawy, ciekawy w ogóle tekst. Pisk. A, bo mysz tam jest. Sans, Sansiwo, powiedz mi coś ciekawego. Myślałem o wejściu w biznes teleskopowy, zwykle wymagam 5000 za użycie go, ale jesteś moim znajomym, więc nie musisz płacić. Co ty na to? Użyć teleskopu? Tak. A. No to. To co? Nie podobało ci się? Spoko. Zwrócę ci pieniądze, co do grosza. O, chcę chyba hot dogi sprzedać, nie? Przemieściłem mój sklep, ale wciąż nie ma żadnych klientów. Na szczęście znalazłem rozwiązanie. Mocne kupony. Z każdym kuponem śnieżnych lodów możesz wyjąć jeden mocny kupon z pudełka. Zdobędziesz 3 kupony, możesz je wymienić na śnieżnego loda. Te kupony zapewniają ci, że klienci do mnie wrócą. No dobra, super. Proszę bardzo. Twoje kupony są w pudełku. No, zostawię na razie. Zgaduję, że mogą być potrzebne później, a to się przyda. Czy tu coś ciekawego się znajdowało? To są te wszystkie kwiaty echo. Słyszysz miłującą rozmowę. Tylko jedno, ale jest trochę głupie. Więc masz jakieś życzenia? Jedno to trochę głupie. Halo? Tutaj Papyrus, pamiętasz, jak się spytałem, co masz w sobie? Więc przyjaciel, który chciał o tym wiedzieć, jej zdanie o tobie jest dość mordercze. Więc nie martw się, drogi człowieku, Papyrus nigdy ciebie ci nie zdradził. Mówiłeś, że nie nosisz, że nosisz coś innego niż blakłą wstęgę. Więc oczywiście powiedziałem jej, że będę z wątpienia masz na sobie blakłą wstęgę. Okej.
Opowiadanie takich kłamstw sprawia mi wielki ból, ale skoro nosisz coś innego niż blakłą wstęgę, z pewnością nie zaatakuje ciebie. Więc teraz będziesz cały i zdrów. Wowi, to jest trudne. Ja tylko chcę być przyjacielem dla każdego. Czyli dobra, zrobię to, co chciałem. Okej, oni ze mną mają Firant. Nie mam zamiaru z niej walczyć, marnować czas. Chciałem wysłuchać rozmowy, która miała tutaj być. Nie mów tak, no dawaj. Obiecuję, że nie będę się śmiał. Mamy teraz ten potwór głupi. Chyba. Ej, słuchaj, zauważyłem cię, tutaj. Tutaj pan Cebula, Cebula pan słuchacz. No i teraz jest dalej, mam to w dupie. Wiesz wodospad, co? Świetnie, to co? Uwielbiasz to miejsce, co? Tak, ja też. To mój wielki faworyt, co? Co? Mimo to, co? Coraz więcej wody stąd bywa, co? A ja muszę tu siedzieć cały czas, co? Ale co? Hej, jest okej, co? To jest lepsze od przeprowadzki miasta, co? I życie w zatoczonym akwarium. Co? Tak jak wszyscy moi znajomi, co? Akwarium jest tak pełne, więc nawet jakbym chciał, to co? <laughs> Ale to nic takiego, słuchasz. A daj wszystko naprawić, słuchasz, co? Będę mógł stąd wyjść, słuchasz, no i pływać w oceanie, co? Słuchasz? Ej, słuchaj, co? To już koniec pokoju, słuchasz? Widzimy się później, co? Miłej podróży. W wodospadzie. Co? Uśmiechnij się do niej. Uśmiechnąłeś się, poprosiłeś, żeby Wytryna też się uśmiechnęła. Wytryna staje się cichsza gdzieś na rogu, ale przytakuje głową pochwalającego. Okej, nie spodobało się jej, czyli uśmiech. Nuć. Nucisz jazzową balladę. Wytryna próbuje śpiewać do melodii. Au. Bajka. Tak, zagrajmy na nim. Momencik. Pamiętliwa pieśń rozbrzmiewa, okej. Wystarczy tylko pierwsze 8. Są gdzieś nuty zapisane?
Wspaniały skarb. Tam zgaduję. Tam się to coś powinno zagrać. Tylko kurde, muszę wiedzieć, jak zagrać te nuty. Nie, gówno. Nie do zrobienia przeze mnie. Chyba, że mi dacie chwilę. Dobra, coś znalazłem, co by chyba się nadawało w internecie. Nie wiem, co tam się znajduje, bo to się powinno drzwi otworzyć chyba, nie? Uwaga, teraz tak. Środek, góra, prawo, środek, dół, dół, prawo. Okej. To legendarny artefakt. Podnieść. Podnieść. Masz za dużo psów. Co to jest do cholery? Co to jest niby? Zjadł artefakt? Co to do cholery było? Nie rozumiem. <laughs> Nie rozumiem. Kompletnie. Chyba tutaj trzeba będzie mu dać parasolkę jedną. Wiem o tym. Bo mi poinformowaliście, że fajnie dać mu parasolkę, więc wezmę jedną i mu to dam. Umieść parasol na posągu? Tak. Umieścić parasol na szczycie posągu. Wewnątrz posągu zaczęła grać pozytywka. Zabierz parasol jeden, zabrać parasol. Dobra, lecimy dalej. To będzie bardzo ładna taka, nie tyle, że animacja, ale ładnie graficznie odwzorowane odbicie lustrzane. Jo, masz parasol? Super! Idziemy! No to super, bajerancko.
Stary, Undyne jest taka fajna, bije złych gości, nigdy nie przegrywa. Gdybym był człowiekiem, pewnie moczyłbym w łóżku każdej nocy, wiedząc, że przyjdzie mnie pobić. Ha, aha, ha, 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 ha. Masakra. Z tą grą to jest. Więc pewnego dnia mieliśmy szkolny projekt, który polega na opiece nad kwiatami. Król, musieliśmy go nazwać pan Dreemurr, z ochotą podarował nam własne kwiaty. Skończyło się na tym, że przychodzi do szkoły i uczy nas odpowiedzialności takie tam. Wtedy sobie pomyślałem, yo, jak super by było, gdyby Undyne przyszedł do szkoły. Mogłaby pobić wszystkich nauczycieli. Super. Superancko. Może nie pobiłoby nauczycieli. Jest zbyt fajna, by zranić coś tam, no, niewinną osobę. Bardzo ładny kat na ten, na zamek, nie? Ja mam to w dupie i dalej. Dobra, wrzuć parasol, teraz wróć. Wróciłeś parasol, teraz ja wejdę tutaj. Yo, ta krawędź jest za wysoko. Yo, chcesz zobaczyć Undyne, co nie? Wespij się na moich plecach, dobra. Yo, idź beze mnie. Nie martw się. Zawsze znajdę sposób, by przejść dalej. Naucz najpierw chodzić, co? Poprawnie. <laughs> Jest i zapis. I dalej wiem, że będzie walka z Undyne, więc ja na tym etapie kończę odcinek. Taki odcinek bez żadnej walki specyficznej, nie? Ale no co mogę powiedzieć? Jak to wygląda? Dobra, jak to wygląda, to